Siemano, witam was w kolejnym filmie i kolejnym update'cie w Pet Simulator X. Na starcie upewnijcie się, że zostawiliście łapeczkę w górę i zostawiliście subskrypcję na tym kanale, a my, słuchajcie, jak widzicie, za 30 sekund zaczynamy event. Zaraz wam wszystko wyjaśnię, co tu się wydarzyło w tym nowym update'cie, bo jak widzicie, jest tutaj opcja Daycare, gdzie możecie wrzucić swoje pety na jakiś czas i po prostu dostać za to jakieś nagrody. Przykładowo wrzucacie, nie wiem, kilka petów. Oj nie, dobra, ja już nie mam slotów. No i słuchajcie, jak wrzucicie te pety, to możecie dostać różne nagrody, nawet huge peta i trwa to 6 godzin, chyba że jesteście w grze. Wtedy ten czas, jak widzicie, leci dużo szybciej niż normalnie. Dobra, a teraz się zaczął event, także jest poszukiwanie jajka, więc na tym się skupmy, gdzie to jajko się zespawnowało. Ja bym poszedł, zaczął od na przykład Pixel Worlda, albo nie, od Catworlda. Od Catworlda lećmy od Catworlda w dół, bo mi się wydaje, że to nie będzie ani na Doodle Worldzie, ani na Spawn Worldzie, coś tak czuję po prostu, także szukamy ukrytego jaja. Nie wiem, jaki jest czas na to, żeby to ukryte jajo znaleźć. Wydaje mi się, że nie jest to jakoś bardzo dużo, także rozglądamy się bardzo, nie wiem, tutaj nie widzę, gdzie wydaje mi się, że poza teksturami to by tak nie było. Dobra, lecimy w dół, w takim razie Pixel World. To są w miarę małe światy, więc wydaje mi się, że szybko je przejdziemy. Dobra, tutaj gdzieś jajo nie jest ukryte. Nie, tutaj nie, trzeba też patrzeć, bo widziałem, że ostatnio no to było tak, no ukryte, wiecie, bardzo za ścianą. Także nie wiem, może tutaj też nie. Czekajcie, gdzie to by było? Tak sprawdzam niezbyt dokładnie, ale też z drugiej strony się śpieszę, bo chciałbym bardzo to znaleźć. W takim razie Ocean, w Ocean może nie być, no to jest jednak małe, w sensie wszędzie może nie być, ale też z drugiej strony, kurczę, tutaj jakby było gdzieś. Jest! Jest, słuchajcie, no Excellent Ocean, no i mamy ukryte jajo i otwieramy, słuchajcie, i uwaga! Safari Cat Event! No szkoda, że nie huge, szkoda, że nie huge, ale mamy ukryte jajo. I jak widzicie, jest dopisek event, czyli ponownie tak jak przy tamtym, tamten dostałem od widzów, ten mam już sam znaleziony, także jest mega satysfakcja, mega fajnie, taki Safari Cat, słuchajcie, ze znalezionego jaja. A teraz wrócę jeszcze raz na spawna i pokażę wam, co się zmieniło w nowym update'cie. No i otworzymy sobie też na pewno dzisiaj troszkę hype giftów, bo mam ich więcej niż jednego. W walentynkowym świecie dodali tajne przejście za wodospadem, jednakże żeby je odblokować, musimy wykonać pewne zadania. Musimy rozwalić 200 serduszek, chociaż teraz to już zmienili chyba na 100 i według mnie najszybciej robicie to na Spawn Worldzie, robicie to na Tech Worldzie i po prostu zmieniajcie serwery. A oprócz tego warto zajrzeć jeszcze tutaj na Fantasy World, bo jak widzicie, jest tego dosyć dużo i właśnie o te chodzi, serduszka leżące na ziemi, rozwalajcie je i według mnie warto też powchodzić tutaj, bo naprawdę mało kto tutaj wchodzi, a zobaczcie, tutaj mamy cyk, jedno, no tu akurat się dosyć jedno trafiło, ale wcześniej jak tutaj byłem, o, jest drugie, jest trzecie, także lecimy i słuchajcie, tu łatwo wyjść od razu, wejść w kolejny portal, w międzyczasie gdzieś tam może się pospawnią. O, zobaczcie, ile tutaj tego jest, jeden raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, słuchajcie. No, jest tego całkiem sporo, także jak widzicie, warto w ten sposób, jeżeli chcecie sobie w miarę szybko to zrobić, ja sobie to w miarę szybko chcę zrobić, żeby wam to jeszcze pokazać na dzisiejszym filmie, że lecimy cyk, kolejne, kolejne i wychodzimy, słuchajcie, bo nie ma co czekać, od razu wychodzimy, lepiej iść dalej i patrzeć, czy gdzieś dalej jest, może tutaj też coś jest, jest jak najbardziej, tutaj też cyk, Cyk, kolejne, kolejne tam chyba też jeszcze jest. Także jak widzicie, to jest całkiem dobry sposób na to, żeby szybko to nafarmić. I jak się skończą respić, że tak powiem, no to co robicie, to zmieniacie oczywiście serwer i powtarzacie wszystkie czynności. Czy tutaj coś jest? Tu jest jedno, więc tak naprawdę dosyć malutko. Lecimy od razu stąd. Na Heaven Island też również czasem coś się respi i spadamy. No i teraz na przykład przykładowo Spawn World, znowu lecimy, tutaj cyk, cyk, kolejne, kolejne. No nie jest tego aż tak dużo, jakby mogło być, żeby to szybko zrobić, ale jak widzicie, tutaj całkiem mam farta, bo jak widzicie, tu jest, tu jest. W sumie mogłem sobie wydać pojedyncze pety, ale już dobra, nie zmieniajmy tego teraz, bo oj, tutaj jak dużo, zobaczcie. No dobra, teraz troszkę na farmie sobie, także jak widzicie, warto było zmienić serwer, bo tam poprzednio już nic nie było. Tych prezentów w sumie nie trzeba rozwalać, tylko wystarczy wszystko to, co leży na ziemi. Tak mi się wydaje, że te prezenty się nie liczą, tylko właśnie te stosy takie tych serduszek, także lecimy cyk, cyk, cyk i widzimy się, słuchajcie, jak zaraz to skończę, bo jak widzicie, idzie to naprawdę w miarę szybko, także bardzo dobrze, zaraz się widzimy i lecimy. I otwieramy, słuchajcie, w ten sposób właśnie. Nie! Jeszcze trzeba drugiego questa. Okej, teraz 25 prezentów, no dobra, to pójdzie zdecydowanie szybciej. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o prezenty, robię dokładnie to samo, jak widzicie, biorę już sobie tego, w sumie nie muszę niszczyć, wystarczy, że prezenty będę niszczył. 24, 25 już powinienem mieć, jeżeli sobie dobrze liczę, ale weźmy sobie jeszcze na Spawn World, zobaczmy dokładnie, bo w sumie nie wiem, czy dobrze policzyłem. W sumie nie wiem, czy dobrze policzyłem. Jeszcze jeden prezent, tak dla pewności, jaki zbiję, widzę, że tam jest, więc lećmy sobie to zbić szybko. Cyk i od razu obok kolejny. Dobra, teraz już na pewno 25 myślę, że powinienem mieć, więc lećmy sobie zobaczyć, co tam nowego odblokujemy. Znaczy podejrzewam co. Pewnie jakieś nowe jajo, ale zobaczmy w takim razie, bo sam jestem ciekaw, czy jeszcze jakiś quest będzie potrzebny? No nie mów, że jeszcze. 150 pet z walentynkowego jajka. O kurde, dobra. No to słuchajcie, troszkę to potrwa, bo 150 petów będzie mi się troszkę otwierać, zwłaszcza że mam pojedynczo tylko. Także no, widzimy się, jak to się otworzy. Dobra, słuchajcie, to otworzyliśmy już wszystkie jajka w takim razie i zobaczymy, co teraz. Czy już w końcu mogę tam wejść? Chyba tak, bo kłódka się zdjęła. Tak! Jesteśmy, jest, słuchajcie, są prezenty. Tutaj możemy farmić nawet od razu, zobaczcie, ale fajnie. I możemy, ale duża skrzynka walentynkowa. Ej, to jest dobre i możemy tutaj po prostu na awku już farmić te walentynkowe punkty teraz. A słuchajcie, czy jest tu jakieś nowe jajko do otworzenia? Tak, jest, słuchajcie, nawet jajko, nawet jakiś kasztan tu jest. Siemano, kasztan. I słuchajcie, tutaj mamy nowego huge peta do dropnięcia chyba, takiego nie było wcześniej, przynajmniej nie widziałem. W takim razie otwórzmy sobie 2,25 miliona, kosztuje jedno jajko. No i mamy walentynkowego Epika Kata. Słuchajcie, jeśli chodzi o te katy, to chyba jest to, co było. Tak mi się wydaje, że to są te same. Tak, to są te same. No, natomiast znowu będzie problem, żeby dropnąć huge peta. Ostatnio mi się nie udało. O, kasztan nawet się pyta, czy ja prawdziwy. No to ja napiszę Ja prawdziwy. Dobrze, to ja sobie troszkę tutaj poawczę, powiedzmy tak z 5-10 minut, pootwieramy i zobaczymy, co z tego będzie i widzimy się, jak minie ten czas. Dobra, słuchajcie, postałem tutaj trochę, żaden nowy huge niestety nie wpadł, ale no fajnie, że będzie tutaj można i farmić jednocześnie, i otwierać, bo to na pewno ułatwi zdobycie huge'a. A ja teraz chciałbym otworzyć hype gifty, zawsze lubię je bardzo otwierać. Mam jednego, ale zobaczmy, czy ktoś mi wysłał. Słuchajcie, bierzemy sobie hype gifty, troszkę jest tego. Alan Komputer wysyła mi, słuchajcie, Alan Komputer jest moim wspierającym, z tego co wiem. Dary muszę kolejny wysyła mi hype gift, także oj. Słuchajcie, odebrałem sobie 3 kolejne hype gifty od was. Wysłaliście mi tutaj właśnie na pocztę, za co wam bardzo dziękuję. Co do petów, to dzisiaj nie będziemy przeglądać tego, co mi wysłaliście, jeśli chodzi o inne rzeczy niż hype gift, ponieważ chcę jak najszybciej wrzucić wam ten odcinek na jutro, a wyjeżdżam, więc to będzie we wtorek. To będzie we wtorek i słuchajcie, zaraz też wyślemy oczywiście pety, ale najpierw hype gift, tak? Otwieramy sobie hype gift pojedynczo, nie będziemy tutaj od razu otwierać. Oj, też jest animacja otwierania hype giftu nowa, więc uwaga! I mamy party Axolotla, okej, z eventu. Szkoda, szkoda, że nie huge. Chciałbym kiedyś z hype giftu dropnąć huge'a, to by było coś, czajcie to? Dobrze, otwieramy w takim razie następny hype gift, który mi daliście i zobaczymy, co dostanę tym razem. Klikamy, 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 klikamy. Nie wiem, czy to warto klikać, podobno warto klikać, więc klikam. Kolejny party Axolotl. <laughs> No szkoda, kurde. Mogłoby coś więcej z tego dropić, ale mamy w sumie 80% na to, nie? Więc całkiem rozumiem. Zobaczmy w takim razie. Ile jest na huge'a tutaj ciekawe? Bardzo mało na pewno, chociaż w sumie tutaj piszę. O, i mamy Tigera pierwszego, dobra. Party Tiger, fajnie, no Party Tiger to już chyba lepszy niż Axolotl, no jest mniej procent szans na niego. Słuchajcie, na Huge'a mamy 0,1% szans, okej, więc to jest naprawdę mało i słuchajcie, otwieramy ostatniego Hype Gifta, ostatnia szansa na Huge'a i no, Party Axolotl, szkoda, szkoda, ale i tak fajnie to wyszło. Słuchajcie, w ogóle nagrywam ten odcinek dzień po tym, jak był mój pierwszy live i było naprawdę mega fajnie, bardzo dużo nowych wspierających, bardzo dużo petów też rozdaliśmy na live'ie, także pamiętajcie, jak będą jeszcze kiedyś live'y, to wbijajcie, a na 30 tysięcy subów oczywiście rozdajemy Huge'a, także subskrybujcie, bo już niedługo 30 tysięcy subów i wtedy poleci do kogoś z was, a teraz wybieram 3 osoby, którym wyślę peta. Wybrałem 3 osoby i słuchajcie, lecimy. Michał 9 Turbo dostanie ode mnie Tigera. Następna osoba to spaghetti. Bardzo chętnie bym zjadł sobie spaghetti teraz, ale wysyłam peta, także słuchajcie, wysyłam peta do spaghetti. No i kolejna osoba, Voxy, wysyłamy również prosto z komentarzy pod ostatnim filmem. Także słuchajcie, biorę jeszcze dwie osoby, które dostaną do mnie party doga, także jest tutaj UIW 337, no i na końcu jeszcze Yeti Feti. Zobaczymy. Także słuchajcie, 5 osób dzisiaj dostało Huge Peta. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. No i widzimy się już we wtorek prawdopodobnie, jeżeli uda mi się nagrać dla was jakiś film, bo będę na wyjeździe jak coś. Także jak się nie pojawi, to sorry, ale powinien być.